Witajcie! Jak widzicie, nagrałam dzisiaj mapkę, aby pokazać Wam trasę, którą pokonaliśmy od ostatniego postoju. To znaczy z Sveti Vlas w Bułgarii aż do Erzurum. Przejechaliśmy teraz ponad tysiąc sześćset kilometrów. Filmik ten będzie trochę na wesoło. Zobaczycie w nim materiał, który wcześniej bym nie pokazała. Ale pamiętajcie, jak będziecie go oglądać, że byłam już bardzo zmęczona, no i mogłam już mówić głupoty. Pokażę Wam również część miasta Erzurum. Tak jak wspomniałam w ostatnim filmie, jest to zimowa stolica Turcji. Najlepsze warunki narciarskie są tam od grudnia do kwietnia. Miasto to nie przypomina wcale naszego Zakopanego, co będziecie również mogli zobaczyć w filmiku i sami ocenić. Moim zdaniem, i tak to odczuwałam, panuje tu prawdziwie wschodnia, konserwatywna atmosfera. Tutaj ważny jest na pewno tradycyjny model rodziny, w którym tylko mężczyzna podejmuje decyzję, a kobieta, jeśli wychodzi na ulicę, to tylko szczelnie okryta. Jadąc do tego miasta, mieliśmy w planie zobaczyć dużo, dużo więcej. Jednak moje dziewczyny, moje dwie córki, również i ja, nie czułyśmy się tam zbyt komfortowo. Więc zrezygnowaliśmy częściowo z naszych planów, bo wyjazd musi nam się kojarzyć tylko z przyjemnościami, prawda? Zapraszam Was do obejrzenia tego krótkiego filmiku. Zobaczycie w nim, tak jak wspomniałam wcześniej, zimową stolicę Turcji.
Myśmy się tam zatrzymać, zobaczyć.
No to by było, Anuś, tutaj takie samo jak tam, wiesz? Nic lepszego by nie było. Tak jeździ się po ulicach tureckich. Uwaga, dwa pasy, ale są już trzy. Zaraz będzie wyścig.
Patrz, skocznia, gdzie Murańka wygrał.
O, skocznia. Tam wygrał kto?
Klemens Murańka.
Klemens Murańka.
I są trzy, ale już zjeżdżają, robią dwa, bo chcieli wyprzedzić. O, i on już jest na pierwszym pasie, proszę Państwa. <laughs> Ja już jestem zmęczona. <laughs> Uważaj na to, na którą ona chce wjechać pas. Chyba lepiej się jeździło w nocy, bo nikogo nie było. Byliśmy tylko my. A teraz, o, tamten żółty cały się poli. I jedzie pierwszy. Dusi, dusi. O, nie widzę, białe przesuń się. A. I tak to się, proszę Państwa, jeździ po niektórych ulicach tureckich. O, a ten widzicie, i tu, i tu. I już jest pierwszy, jest pierwszy. Wchodzi żółty. <laughs> Zasmrodzi całą drogę. <laughs> On ledwo dyszy. Ale daje czadu. O, ale jesteśmy na czerwonym świetle. Więc dalszej, dalszego wyścigu nie zobaczymy. Przykro mi. To na razie. Jest godzina jedenasta trzydzieści pięć i jesteśmy w miejscowości Erzurum. Jest to stolica zimowa Turcji. Jest to stolica, nie, jest Erzurum jest stolicą zimową Turcji. Uwaga. Uch, nie lubię tych.
Teraz zjedź drugim zjazdem w prawo w kierunku Şehir Merkezi.
Oni mają wszyscy samochód ośrupane, dlatego tak jadą. Im nie zależy. I pokażę Wam trochę Erzurum, zimową stolicę Turcji. Jak wygląda.
A teraz musimy stanąć, bo musimy poszukać naszego hotelu. Adresu.
To jest bankomat teraz.
Bankomat tam był.
Nie. Tego.
I bankomaty były. Powiemy, jakie są.
Poczekaj, najpierw do bankomatu pójdę, ok?
No, to potem mi powiesz wszystko, ile procent.
W żadnym.
Olcia, ty się po prostu...
Siedem?
Nie wybrałem, bo minimum chciało siedem procent, a maksimum dziesięć procent.
No czasem. Mówi rzeczy, których nie mam
Aha, to...
Więc
pojęcia.
van,
Ola, zgadnij, jaki będzie.
van, Erzurum.
Ale patrz to.
Ja wyłącz tą muzykę. Trzymaj na razie, Ola.
Za trzysta metrów zjedź z ronda drugim zjazdem.
Boże. To nic nie mam.
Teraz skręć w lewo i od razu znowu skręć w lewo w ulicę Menderes Caddesi. Teraz skręć w prawo w ulicę Birinci Sumbul Sokak.
A tu masz parking?
Teraz zawróć i jedź dalej ulicą Menderes Caddesi.
Nie idzie. Patrz, czy, czy ktoś nie idzie tam.
No pewnie. Weź mi tą kamerkę, bo nie widzę.
Na światłach zawróć i jedź dalej ulicą Menderes Caddesi. Teraz zawróć i jedź dalej ulicą Menderes Caddesi. Na końcu ulicy skręć w prawo w ulicę Kavaflar Caddesi.
Na autostradzie, no jak kolor
W tym hotelu spędziliśmy noc. Hotel fajny, śniadanie fajne, pokój fajny, obsługa ok.
Nieprawda.
No niestety jeden minus, malusieńkie, widzicie, jak widzicie okienka, tutaj są jeszcze większe, myśmy mieli jeszcze mniejsze okienko, brak klimatyzacji, że ciężko. Opuszczamy ten hotel i jedziemy dalej do Van. A nie, jeszcze jedziemy zobaczyć tą górę, gdzie skakał nasz rodak. Kto?
Ona jest murem.
Klemens Muranka.
Ciemny internet.
Napisałam to wszystko.
A co robisz na górze?
Chyba kreki czy kiełbaski.
No bo ostatnio gadałam to kiełbaski robię. Kebabie.
A teraz zobaczymy trochę miasta Erzurum. Tak? Erzurum.
Co nie Aha, bo to na internet, nie?
Ludzie na ulicach. To ci nie przeszkadzam, nie?
No ja nie wiem, czy jest dobrze. Lecę bardziej pociąg. Dobra, um, mój gadający są. Hotel Frezy.
My byliśmy w hotelu w centrum, więc jesteśmy tutaj w centrum.
Aga! Wiedziałam, że
Patrzcie, jakie góry przed nami.
No, piękne góry. Piękne.
Dziewczyny, patrzcie, jakie góry tam.
Co?
Jaki szczyt tam wysoko.
Góry są piękne. Będzie osobny filmik o samych górach.
Tu jest...
Jeśli kogoś będzie interesował, to zapraszam do obejrzenia, bo naprawdę jest co.
Niesamowite.
Na pewno yy, kamera tego nie uchwyci, jak jest w rzeczywistości, jak jest, jakie te góry są piękne.
To jest dziewięćset, tysiąc dziewięćset metrów jesteśmy teraz.
tysiąc dziewięćset metrów.
A spróbujemy wjechać na trzy tysiące dwieście.
A, no to ładnie. To tak jak słyszycie, mój mąż mówi, jesteśmy na tysiąc dziewięćset metrach, a spróbujemy wjechać, jeśli się uda, na trzy tysiące dwieście.
Jedź.
A na tym filmiku możemy też widzieć, jak się jeździ po tureckich drogach. No. Wczoraj już nie szliśmy od-, zwiedzać tego miasta, bo byliśmy bardzo zmęczeni i żadnemu z nas się po prostu już nie chciało chodzić w ten upał. I jeszcze brak klimatyzacji z hotelu to nas po prostu dobił. Jest dziesiąta jedenaście.
No to migające światło.
Macie kolę?
To tak odcinek, ale ja teraz na razie jeszcze, ale góra, zobaczcie, jaka piękna. No góry to naprawdę są ładne. I to tyle chyba z... E, e, zawsze zapamiętam nazwę Erzu.
Masz napisane.
Erzurum. Bo teraz w kolejnym filmiku pokażę tą górę, na ile nam się uda wjechać. Przypominam, tam gdzie był nasz skoczek, gdzie zdobył Gdzie zdobył, co on zdobył?
Żono, skocznie są gdzieś tu, a tam jest góra, przecież na górze nie skakał.
No wiem, tak myślę, że nie.
Widziałaś skocznie, jak żeśmy wjeżdżali?
Tak, tak, widziałam.
No, to one gdzieś tutaj są.
No, no ale tutaj już nie ma już... Yy... O, widzicie? <laughs> Pasące się barany. Więc w następnym filmiku pokażę, jeśli nam się uda wjechać na tą skocznię. Tam, gdzie zdobył nasz skoczek. Co on zdobył wtedy?
Nie wiem, czy coś zdobył.
Zdobył.
Nie, na pewno jest rekordzistą tej skoczni.
On rekordzistą tej skoczni został, tak.
No, ale nie wiem, czy coś zdobył.
Tak, no to nie wiem, czy zdobył, ale no, jest rekordzistą tej skoczni.